Czy ja się już spociłem? Skąd wzięło się to dziwne punktowanie w tenisie? Dlaczego piętnaście, trzydzieści, czterdzieści, a nie po prostu jeden, dwa, trzy? Jak wiecie albo nie wiecie, w tenisie zbieramy punkty, żeby wygrać gema, gemy, żeby wygrać seta, a sety, żeby wygrać mecz. I to na punktach chciałbym się tu właśnie skupić. Dlaczego za wygranie jednej piłki dostajesz piętnaście punktów, a potem dziesięć? Teorii jest wiele, a tenis oraz gry, z których się wywodzi, są tak stare, że żadna teoria nie jest potwierdzona na sto procent. Swego czasu największą popularność miała teoria zegarowa. Gdy zawodnik zdobywał punkt, przesuwano wskazówkę o jedną czwartą tarczy zegara. A więc piętnaście, trzydzieści, czterdzieści pięć, zaraz do tego wrócimy. I gdy wskazówka kończyła obrót, to zawodnik wygrywał gema. A dlaczego zmieniono czterdzieści pięć na czterdzieści? Wynika to z gry na przewagi. Podczas wyniku czterdzieści czterdzieści, gdy zawodnik zdobędzie punkt, to nie wygrywa jeszcze gema. Potrzebuje mieć dwa punkty przewagi. Dlatego gdy gracz osiągnął jeden punkt przewagi, to z czterdziestu przesuwano na pięćdziesiąt. Jest to bardziej przejrzyste niż przesuwanie z czterdziestu pięciu na pięćdziesiąt dwa i pół. Jednak, tak jak wspomniałem, nic nie wiemy na pewno, ponieważ pomimo tego, że tenis, jaki dziś znamy, powstał w drugiej połowie dziewiętnastego wieku, tak przypominające tenisa gry miały swój początek już w jedenastym wieku, gdy nikt jeszcze nawet nie słyszał o zegarach ze wskazówką minutową. O nazwie tenis też jeszcze nie słyszano. Wtedy grało się w jeu de paume, a w początkowych latach piłkę odbijano ręką. To właśnie Francuzi są odpowiedzialni za stworzenie tej gry. Inna teoria mówi o odmierzaniu długości boiska. Kort miał dziewięćdziesiąt stóp, a więc po czterdzieści pięć na połowę. Teoria głosi, że gracz po zdobyciu punktu podchodził piętnaście stóp do siatki. Z trzydziestu musiał przejść na czterdzieści, ponieważ na czterdziestym piątym metrze była już umocowana siatka. Kolejna teoria sugeruje, że punktacja może pochodzić od starych systemów monetarnych. W średniowiecznej Francji i Anglii monety były podzielone na sześćdziesiąt jednostek, dlatego piętnaście, trzydzieści i czterdzieści pięć wydają się logicznymi punktami odniesienia. W wielu teoriach tłumaczy się zmianę z czterdziestu pięciu na czterdzieści zwyczajnie wygodą wymowy. Pewnie w każdej teorii jest trochę prawdy. Sport się rozrastał, a globalna komunikacja była na nieporównywalnie słabszym poziomie niż teraz. Zasady też się zmieniały. Jak o tym pomyśleć, to byłoby aż dziwne, gdyby wszystko zachowało się jasne i klarowne od początku do końca. Nawet jak grałeś w tysiąca na boisku po szkole, to miałeś inne zasady niż dzieciaki z innego osiedla czy innej szkoły. Główka ratuje czy nie?